Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was fajny filmik z mojego pobytu na wsi. A więc byłam parę dni u mojej znajomej na wsi, która ma gęsi. I ponieważ ona miała w tym czasie również jajka z gęsi, chciałam Wam pokazać dzisiaj, jak wygląda to jajko gęsie i co można z takiego jajka również zrobić. A więc y, tam było tak pięknie u niej, że chciałam Wam jakby pokazać y, tą naturę piękną, również to życie gęsi i kaczek dzikich. A więc y, co mnie tam bardzo zafascynowało, że te gęsi, zanim zjadły to swoje jedzenie w wiadrze, najpierw jakby dopuszczały, że te dzikie kaczki zjadły sobie. Ta moja znajoma ma oczywiście bardzo dużo miejsca, dużo zieleni, dużo kwiatów i to chciałam Wam przekazać. Oczywiście, co można zrobić z takich jaj gęsich, również chciałam powiedzieć, że można piec różnego rodzaju ciasta. Można robić makarony, można również zjadać, ponieważ mają takie jajka bardzo dużo minerałów, witamin, a więc naprawdę nie obawiajcie się, możecie spokojnie sobie takie jajka jeść czy kupować. I oczywiście, jak Wam się filmik spodoba, jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. Oczywiście w tym filmiku chciałam Wam jeszcze pokazać, jak ja robiłam to ciasto, a jak przekładam to ciasto, zrobię dla Was to w ekstra filmiku.
Halo. Zobaczymy, proszę zobaczyć, rozgarnęłam. Jest jedno jajeczko. O, i proszę zobaczyć, jakie ono jeszcze ciepłe, ale jakie ono jest duże. To tutaj wchodzą jakby takie normalne ze trzy jajka. Ja sobie wezmę może od znajomej, bo mam już tam przedwczoraj były dwa i może upiekę coś, jakieś ciasto w domu. Wam pokażę, jakie powinno być fajne. A więc proszę zobaczyć, tak wygląda w domu. Może porównam z normalnym jajkiem, jaka różnica jest. Proszę zobaczyć, jak gąski piją sobie wodę. Jakie towarzystwo sąsiedzi. Kaczuszki i gąski razem. Proszę zobaczyć, jak się ładnie kąpią gęsi. Możliwe, że wezmę sobie do domku z jedno, dwa jajka i pokażę Wam, jak można zrobić super biszkopt z takich jajek. Pokażę Wam również to jajko gęsie, może ktoś nie widział i jaka jest różnica w wielkości oczywiście. To białko różni się, to Wam też chcę pokazać, takie jest więcej gęste, ale ma bardzo dużo y, walorów jakby odżywczych. Y, I warto również takie jajka zjadać, nie? Są ludzie tacy, co lubią bardzo na przykład jajka gęsie. I jeżeli Wam się filmik spodoba, to jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. A więc do następnego filmiku, jakiegoś nowego może. Do widzenia. Pozdrawiam wszystkich moich kochanych widzów. Trzymajcie się zdrowo i do następnego filmiku. Do widzenia. I teraz proszę zobaczyć tą różnicę między jajkiem. Tak wygląda kupione jajko, a tak wygląda jajko gęsie. Różnica między jajkami jest taka, że tutaj jest, jest białko troszeczkę inne. Można powiedzieć jajko olbrzym albo Można powiedzieć, że jest dużo większe. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda to jajko kupione. A że potrzebuję cztery, myślę, że takie jedno jajko z gęsi, jedno kupione, starczą mi. Tak powinno być. Ubiło się ładnie, proszę zobaczyć. I teraz dajemy już te żółtka. I nie miksujemy, ale mieszamy jakby to z tym białkiem ubitym. Ja tak robię, że nie łyżką, nie widelcem, ale robię właśnie mikserem. To mi się to wtedy, mi się to wtedy fajnie wymiesza. Tutaj mam tortownicę wyłożoną papierem. Kto lubi bez papieru, może dać bez papieru. Ładnie wymieszane widać. Nie ma mąki już. I tak powinno być. Proszę zobaczyć, tak już wygląda upieczone ciasto biszkoptowe z tego jajka gęsiego, pomieszane z jednym jajkiem kupionym i jedno jajko z gęsi. A więc możecie upiec w takiej formie również ciasto na roladę, a więc jak sobie życzymy. Przestygnie i będę przekładać wtedy. Zrobię ten guz, ten taki jakby kisiel, galaretkę, ale to nie jest galaretka, tylko więcej kisiel.